Z Ewangelii według Świętego Jana. Kto przychodzi z wysoka, panuje nad wszystkim, a kto z ziemi pochodzi, należy do ziemi i po ziemsku przemawia. Kto z nieba przychodzi, ten jest ponad wszystkim. Świadczy on o tym, co widział i słyszał, a świadectwa jego nikt nie przyjmuje. Kto przyjął jego świadectwo, wyraźnie potwierdził, że Bóg jest prawdomówny. Ten bowiem, kogo Bóg posłał, mówi Słowo Boże, a bez miary udziela mu ducha. Ojciec miłuje Syna i wszystko oddał w jego ręce. Kto wierzy w Syna, ma życie wieczne. Kto zaś nie wierzy Synowi, nie ujrzy życia, lecz gniew Boży nad nim wisi.
Moi drodzy, dzisiaj znowu jesteśmy razem z Nikodemem i słuchamy Pana Jezusa. Nikodem już nie zadaje żadnych pytań, zamienia się w słuch. Może i my sami też zamieńmy się w słuch i starajmy się usłyszeć to, co dzisiaj Pan Jezus do nas mówi, że przychodzi z wysoka, że panuje nad wszystkim, że jest tym, który nie jest z tego świata, że pochodzi z nieba, przyszedł po to, żeby nas nie potępić, ale uratować, zaprowadzić do nieba, a uratować od piekła. To bardzo prosta wiadomość, czyli Ewangelia. Bardzo dobra wiadomość, ale jednocześnie też prosta. Bo jesteśmy zagrożeni, każdy z nas jest zagrożony tym, że bez Boga zginie. Będzie wiecznie umierał w, nie- w piekle. Natomiast bycie z Bogiem to jest po prostu niebo. Jest takie niebezpieczeństwo, że człowiek może przyjemności ubóstwić, a jednocześnie Boga traktować jako kogoś, kto jest nieprzyjemny. Nieprzyjemny, ponieważ ma gniew. Gniew Boży ciąży na kimś, kto oddala się od Boga. Jak należy rozumieć gniew Boga? Czy Bóg, kiedy się gniewa, przestaje nas kochać? Absolutnie nie. Kiedy zaczyna nas gniewać, to walczy o nas. Gniewa się na nasz grzech, na nasze zło, które czynimy, ale nie gniewa się, żeby nas potępić, tylko żeby nas ratować. Zauważmy, że kiedy Pan Jezus był w świątyni i zobaczył te wszystkie monety tych kupczących, zobaczył też te woły, baranki, gołębie, targowisko, to nie tyle chciał pozabijać tych wszystkich, którzy to uczynili, co chciał ich przebudzić biczami. Bił ich po to tylko, żeby się opamiętali, nie po to, żeby zginęli. W każdej chwili mógł odebrać im życie, a jednak poprzez te bicze ratował im życie. Są takie sytuacje, że człowiek Nie jest w stanie nic zmienić w swoim życiu dopiero, kiedy zaczyna coś mu się wszystko sypać. Na przykład choroba, na przykład jakieś relacje w rodzinie, może małżeństwo się rozsypało, może się też rozsypać jego plan, zbankrutuje, firma upadła, różne rzeczy. I dopiero wtedy, kiedy doświadczy zła, nie tyle, że Pan Bóg się na niego gniewa, ale że po prostu Pan Bóg chce, żeby jego postępowanie było doprowadzone do takiego, y, takiej granicy wytrzymałości, musi podjąć decyzję, to wtedy rzeczywiście jest szansa. Szansa, że może się opamiętać jak ten marnotrawny syn i pomyśleć sobie, a może lepiej byłoby by z ojcem być, wrócić do niego, być jego najemnikiem. To jest troszkę tak jak w wychowywaniu. W naszym życiu Pan Bóg mówi przez swoje słowa. Ten, który jest posłany, ten, który, którego Bóg posyła, yy, posyła do nas i mówi przez słowa, przez swoich proroków. Często, kiedy idziemy do kościoła, słyszymy Słowo Boże, słyszymy kazania, słyszymy też w naszych rodzinach, w naszych, z naszymi bliskimi. Nieraz możemy się spotkać z ludźmi, którzy dają świadectwo. Bóg przemawia najpierw przez swoje słowo. Jeżeli człowiek milczy, nie reaguje na te słowa, jest jakoś zamknięty, pojawiają się różne trudne wydarzenia. I nadal przez te trudne wydarzenia Pan Bóg chce przemawiać, pokazywać. Nie tędy droga, zastanów się. I z miłością czasem krzyżuje nasze plany, nasze wcześniejsze oczekiwania nie dochodzą do skutku. I wtedy człowiek rzeczywiście zaczyna się zastanawiać. A jeżeli się nie zastanawia, dalej jest uparty, dalej chce realizować swoje plany, to do siostry Faustyny Kowalskiej Pan Jezus powiedział, wtedy przychodzi kara. Ten człowiek zostanie ukarany. Jakby gniew Boży przychodzi na tego człowieka. Na czym polega ta, ta kara? Pan Jezus powiedział wtedy, pozwalam, aby ten człowiek otrzymał to, o co prosi. Żeby jego plany się spełniły. Pycha kroczy przed upadkiem. I ta pycha ukarze go. Ten gniew Boży polega też między innymi na tym, że człowiek przestaje być chroniony. Że Pan Bóg pozwala mu żyć własnym życiem. I to już nie Pan Bóg go karze, to jego grzechy go karzą. Też inne relacje z innymi ludźmi, które doprowadzają do właśnie takich sytuacji, mogą go właśnie ukarać. Dzisiaj, kiedy tak patrzymy na słowo gniew, warto też sobie uświadomić, że święty Paweł napisał, że gniewajcie się.
Boży gniew jest czymś dobrym. Nawet taki gniew, którym my przeżywamy, gniew po Bożemu, gdzie potrafimy się z, zezłościć czasem na nasze złe czyny, na zło, które nas otacza, ale tak właśnie, żeby nazwać zło złem, dobro dobrem i coś z tym zrobić. Czasem może warto się pokłócić nawet. Gniewajcie się, to znaczy toczcie pewien spór, walczcie o dobro, a wtedy może to dobro się jakoś wydobyć z tego zła. I czasem w takim sporze możemy się poranić. Dlatego święty Paweł napisał: gniewajcie się, ale nad waszym gniewem niech nie zachodzi słońce i nie dawajcie miejsca diabłu. Więc po takim pogniewaniu się, po takich różnych kłótniach warto podać sobie rękę na zgodę. Powiedzieć sobie: przebaczam ci, albo proszę cię o przebaczenie, wybacz mi, że się uniosłem. Ale musieliśmy to sobie wyjaśnić, musieliśmy to nazwać. Nie, nie nośmy w sercu jakichś ukrytych gniewów, których nie wypowiada. O nie, nic się nie stało, wszystko jest w porządku. No cóż, to będą ciche dni. No, żona powie do męża, przecież wyraźnie milczę. Teraz będziesz ukarany moim milczeniem. No to jest bardzo diabelskie. Diabelskie, dlatego że tam mieszka diabeł. Zaczyna mieszkać w tej relacji, w tych niedopowiedzeniach, w tych różnych kłamstwach, takich myślach o tych złych myślach o tym drugim człowieku. Czasem człowiek może też mieć złe myśli o Bogu, o sobie samym. I dlatego Pan Bóg chce nas wyzwolić z tego. Chce, żebyśmy przyjęli Jego Słowo. Do Nikodema, który studiował Słowo Boże, Pan Jezus od razu powiedział: potrzeba wam się powtórnie narodzić. Narodzić to znaczy, jak już to mówiliśmy poprzednio, przerwać, przeciąć pępowinę. Pępowinę pewnych zależności, pewnych lęków, pewnych myśli o tym, co inni ode mnie oczekują. Warto się oprzeć na jednej myśli. Co oczekuje ode mnie Bóg? Jakie są pragnienia Boga? Matka Teresa z Kalkuty, jak już też wielokrotnie powtarzałem, zawsze to mnie zastanawia, jak wchodzi się do ich kaplic, to zawsze przy krzyżu jest napisane to jedno słowo: pragnę. Pan Jezus powiedział na krzyżu słowo pragnę. I żeby nas nie dotknął gniew Boży, trzeba odkryć słowa, które mają znaczenie. To jedno słowo. Czego, Panie Jezu, pragniesz? Czego chcesz? Czego chcesz ode mnie?
Kiedy bierzemy Stary Testament, największy gniew Boży nad Izraelem unosił się wtedy, kiedy Izraelici opuszczali Boga, ponieważ służyli obcym bogom poprzez składanie ze swoich dzieci ofiar tym właśnie demonom. I zauważmy, że takim współczesnym bożkiem, jakby molochem, któremu składa się dzisiaj w ofierze dzieci nienarodzone, to jest niczym nieokiełznany seks, przyjemność, hedonizm. I w imię tego próbuje się zbudować właśnie prawa, prawo do wyboru, prawo do przyjemności, kosztem dziecka. I to jest grzech, który woła o pomstę do nieba. I nad takim grzechem szczególnie unosi się gniew Boga. Żeby nad naszym narodem ten gniew się nie unosił, zróbmy wszystko, aby powstrzymać aborcję w naszym narodzie. Nie te przyjmowanie Bożych błogosławieństw, aby przerwać te wszystkie złe rzeczy, które wzbudzają w sercu Boga, kochającym sercu pewnego rodzaju oburzenie, gniew na zło, które się dzieje, które niszczy Jego umiłowane dzieci. Prośmy, abyśmy nosili w sobie to Boże błogosławieństwo, Bożą miłość. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.